Nie próbujcie na siłę naprawiać swoich dzieci. Drodzy rodzice, szczególnie małych dzieci, panuje teraz taka kultura terapeutyczna. Każdą, każde odbieganie od normy, czymkolwiek jest norma, traktuje się jako coś, co trzeba jak najprędzej naprawić, wysłać dziecko na taką terapię, na takie zajęcia, które sprawią, że będzie bardziej dostosowane do świata zewnętrznego. Ja myślę, że dzieciom przede wszystkim trzeba dać czas i dać wsparcie, dać swoją miłość. I pomyślcie sobie przede wszystkim o tym, że jak każde leczenie, również terapie mają negatywne skutki uboczne. To nie jest tak, że jak poślecie dziecko na terapię, to ono wyniesie wyłącznie pozytywne rzeczy z tego. Tak jak każda ingerencja w zdrowie, życie człowieka, również terapia w rodzaju psychologicznych terapii może przynieść skutki uboczne. Koncentracja na negatywnych rzeczach, na tym, co trzeba zmienić w dziecku, wcale niekoniecznie musi mu pomóc. Może poczuć, że ono musi się zmienić, że nie jest odpowiednie. Naprawdę, dajcie im czas, nie starajcie się ich ciągle naprawiać.